Padel to jeden z najszybciej rozwijających się sportów na świecie. Jest dynamiczny, towarzyski, z niskim progiem wejścia. Jest tylko jeden problem. Kto po pewnym czasie pamięta, jaki jest wynik? Liczenie punktów w padlu szybko staje się chaotyczne. Są przewagi, tie-breaki, zmiany serwisów. To wszystko może sprawić kłopot, niezależnie czy gramy zawodowo czy towarzysko. Dlatego chcieliśmy sprawdzić, jak możemy wesprzeć się technologicznie w tym aspekcie. Testy przeprowadziliśmy na profesjonalnym korcie dzięki uprzejmości Warsaw Padel Club na Annopolu.
Witajcie na kanale Sportowe Testy. Pierwsza propozycja to rejestracja aktywności na zegarku marki Garmin. Co prawda wbudowana seryjnie aktywność do padla nie wspiera liczenia punktów, ale aplikacje dostępne w Garmin I Q już tak. Jest tam wiele propozycji, ale ta, która najbardziej nam przypadła do gustu, to Padel Ultimate. Jest dostępna w sklepie za darmo. Co ją wyróżnia i w czym usprawni naszą rozgrywkę? Po pierwsze, primo to wsparcie w liczeniu punktów. Sprawa wręcz banalna, ale najbardziej niezbędna. Kłócenie się o wynik czy zbędne dyskusje to ostatnia rzecz, która jest nam potrzebna w czasie gry. Liczenie na zegarku odbywa się poprzez kliknięcie przycisku dolnego, gdy doliczamy punkty dla siebie, lub środkowego po lewej stronie, gdy punkt naliczamy przeciwnikowi. Możliwe jest również naliczenie punktów dotykiem, jeżeli zegarek ma taką funkcjonalność. Dodatkowo zegarek liczy punkty w gemie, liczbę gemów oraz oczywiście setów. Prawidłowo obsługuje przewagi w gemie oraz przy stanie gemów sześć do sześciu wchodzi w tryb tie-breaku. Jest to istotne, ponieważ w wielu testowanych aplikacjach tego nie było. Jeżeli pomylimy się w naliczaniu punktów lub klikniemy zegarek przypadkowo, to ta aplikacja pozwala nam na cofnięcie ruchu. Możemy to zrobić poprzez kliknięcie prawego dolnego przycisku. Co bardzo ważne, to cofanie punktu cofa również zamknięty gem oraz set. Przed rozpoczęciem gry aplikacja daje możliwość wyboru, czy gramy do trzech, do pięciu czy bez limitu setów. Dodatkowo ustalamy, kto rozpoczyna serwis, my czy przeciwnik. Dlaczego to jest istotne? Ponieważ aplikacja wspiera nas również w tym, na którą stronę boiska powinniśmy serwować. Delikatnie, ale wystarczająco wyraźnie jest to oznaczone. Do plusów należy również to, że aplikacja nie tylko wspiera nas w zarządzaniu wynikiem rozgrywki, ale też odkłada się w formie aktywności w zegarku i aplikacji. To znaczy, że wylicza nam w tej aktywności liczbę zużytych kalorii, na bieżąco mierzy tętno, a całą aktywność zapisuje i wlicza do codziennego wysiłku. Dzięki temu uwzględnia tą aktywność we wszystkich garminowych statystykach, jak body battery czy stan wytrenowania.
Czego nam zabrakło w tej aplikacji? Przede wszystkim szata graficzna. Mimo że funkcjonalnie jest ok, to wizualnie jest toporna. Najważniejsza informacja w czasie rozgrywki to liczba punktów w gemie, ale te mają taką samą wielkość co liczba gemów czy setów. Uważam, że dałoby to się zdecydowanie poprawić i jakoś bardziej wyróżnić. Kolejna rzecz to brak transmisji danych z zegarka na przykład na tablet. Gdyby była taka możliwość, moglibyśmy zawiesić tablet koło kortu i na żywo wyświetlać wynik meczu. Trzecia rzecz to brak szybkiego restartu rozgrywki. Rzadko takiej funkcjonalności się używa, bardziej w rekreacyjnych grach, gdzie często zmieniają się zawodnicy i fajnie by było dość szybko i prosto wyzerować wynik i zacząć od nowa. Tu, aby wykonać restart, musimy zakończyć i zapisać aktywność i wejść w nią ponownie. Alternatywa numer jeden Padel Tracker. Aplikacja również dostępna z poziomu Garmin I Q. Jest to także aplikacja dostępna w formie aktywności. Graficznie jest trochę bardziej rozbudowana, co widać choćby na przykładzie wskazania kierunku serwisu. Jest to bardziej czytelne. To, co klasyfikuje ją niżej niż Padel Ultimate, to brak obsługi tie-breaku. Z kolei dużo lepiej obsługuje restart rozgrywki. Wystarczy kilka kliknięć i możemy zacząć od nowa bez kończenia samej aktywności w Garminie. Alternatywa numer dwa Cosmo Vamos. Jest dość dziwną aplikacją, ponieważ nie uruchamiamy jej jako odrębnej aktywności, ale jest w formie widgetu. Dzięki temu działa szybko, szybko się włącza i łatwo z niej wychodzi. Minusem tego rozwiązania jest to, że nie rejestruje gry jako całego meczu, tylko służy do liczenia punktów w ramach jednego seta. W dodatku tutaj również brakuje obsługi tiebreaku. Alternatywa numer trzy Suunto Plus. Jest jeszcze rozwiązanie dostępne w ekosystemie Suunto w zasadzie we wszystkich obecnych modelach jak Race dwa, Vertical dwa czy model Race S i Run. Aby z niego skorzystać, należy zainstalować z aplikacji Suunto Plus dodatek Score Tennis oraz Movement. Dzięki tym dwóm dodatkom seryjnie wgrana aktywność padel otrzymuje funkcjonalności liczenia punktów oraz intensywności wysiłku. Niestety samo liczenie odbywa się tylko na poziomie gemów i setów. Brak jest wsparcia do liczenia punktów w ramach gema. Z kolei funkcja Movement zlicza nam czas poruszania się w podziale na trzy intensywności: Light, Active i High. Na podstawie tych trzech aktywności wylicza nam średni indeks. Dzięki temu możemy śledzić intensywność naszej gry i porównywać ją do różnych sesji treningowych. Jest to bardzo ciekawe uzupełnienie śledzenia intensywności sportu poza mierzeniem tętna. Padel Ultimate to obecnie najlepsze rozwiązanie dla graczy. Pełna kontrola nad wynikiem i zapis aktywności. Jeżeli zależy Ci na prostym resecie, wybierz Padel Tracker, a jeśli chcesz analizować intensywność gry, Suunto Plus będzie ciekawym uzupełnieniem. Macie inne sposoby na liczenie punktów w padlu? Podzielcie się w komentarzach, chętnie sprawdzimy kolejne rozwiązania.